Nie, przepraszam, Kamila mamy w niebieskim, a w czerwonym mamy Tomasza Jabłońskiego, który znany jest z tego, że potrafi zajechać swojego przeciwnika kondycyjnie. Tego obawiał się Kamil Szeremeta. Zobaczymy, czy tak będzie. Wczoraj Kamil Szeremeta był autorem najefektowniejszego zdecydowanie knockdownu. Bardzo mocno trafił swojego rywala i wydawało się, że ten już nie wstanie, ale jednak wykazał hart ducha. Ofiarą Szeremety był Wiktor Perczyński z Gwardii Warszawa. Pojedynek zakończył się na punkty jednogłośnym zwycięstwem Kamila, ale sam Kamil przyznał, że był zdecydowanie zbyt pasywny. Teraz już troszeczkę inna postawa utytułowanego i utalentowanego boksera z Hetmana Białystok. Z kolei Tomasz Jabłoński rozprawił się z Barańskim Radosławem z Krzew Ostrowiec i bardzo dobrze pokazał właśnie kondycję, to raz, a dwa lewy sierpowy, który ustawiał tak naprawdę rywala. Czy to lewy sierpowy na dół, czy to lewy sierpowy na górę. Zobaczymy, czy dzisiaj też będziemy świadkami tak efektownych ciosów. To jest ósmy pojedynek finałowy. Tym razem sędzią ringowym jest Maciej Demel, osoba stąd, z Grudziądza. Szeremeta przestrzelił, szkoda, że Jabłoński nie zdecydował się na kontrę. Widzimy tutaj trenera Hetmana Białystok ze stoickim spokojem obserwuje poczynania swojego podopiecznego. To jest tak zwana siła spokoju, proszę Państwa. Teraz akcja Jabłońskiego. Kamil Szeremeta ma bardzo mocne uderzenie, mówił o tym sam Wiktor Perczyński, który wczoraj z nim przegrał, że kopie bardzo mocno. Zobaczymy, czy dzisiaj to się potwierdzi. I koniec pierwszej rundy.
Zakończyła się pierwsza runda pojedynku finałowego wagi 75A.
Pomiędzy Tomaszem Jabłońskim Sako Gdańsk, narożnik czerwony, a Kamilem Szeremeta Hetman Białystok, narożnik niebieski.
Teraz Kamil Szeremeta
Do drugiego finału wagi 75B przygotowują się narożnik czerwony Michał Łuniewski, Elbląg, narożnik niebieski Przemysław Kulik, PKB Elekma Poznań.
na naszym ekranie, po drugiej stronie oczywiście Tomasz Jabłoński, Sako Gdańsk, pojedynek Białegostoku z Gdańskiem.
W tej kategorii zdobyć została zgłoszona największa ilość zawodników, 32 zawodników podzielona na dwie grupy po 16 zawodników, a w ogólnej
Chyba ciosy podbródkowe sugeruje trener. Zobaczmy, czy uda nam się wyczytać coś z dyskusji w narożniku Jabłońskiego. Kamil Szeremeta powiedział, że Jabłoński zapewne będzie chciał kondycyjnie
punktacji po rozegranej kategorii Voucher 31 pięściarzy punktowało.
rozegrać ten pojedynek i kondycyjnie zajechać
Najwięcej punktów zgromadził Kamil Gardzielek. Ring drugi.
Szeremetę, który jeszcze nie jest w kluczowej formie. Przyznał się Kamil szczerze, że to jeszcze nie jest taka forma, na jaką by liczył. No i przyznał również w rozmowie po pojedynku, że być może niebawem, w niedalekiej przyszłości przejdzie na boks zawodowy, ale niestety więcej szczegółów nie udało nam się wyciągnąć od Kamila, więc musimy czekać na kolejne informacje. Tymczasem obserwujmy, jak być może ten przyszły zawodowiec spisuje się jeszcze w kasku i w koszulce, bo oczywiście w boksie zawodowym nie ma również koszulek. Teraz ładnie Jabłoński trafił. Dobra kombinacja Jabłońskiego. Wydaje się, że przewaga szybkości jest po stronie Jabłońskiego.
Tomek, dawaj, sił nie ma! O to chodzi, Tomek! Zostaw, tak! Popatrz dół, popatrz! Tak!
Uwaga na głowę.
Już! Tomek, sił nie ma już!
Słyszymy podpowiedzi z narożnika, że Szeremeta rzekomo nie ma już siły, że Jabłoński powinien przyspieszyć. Ale widzimy teraz Szeremeta jakby nie potwierdzając tej tezy zebrał się do ataku.
Prosty muszą chodzić!
Dobry lewy prosty Jabłońskiego.
Dawaj, dawaj, Tomek, mękasz! Dawaj, dawaj, nie stoisz, nie stoisz, Tomek! Dawaj, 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 Tomek, pracuj, pracuj! Pracuj, Tomek, pracuj!
Jest aktywniejszy reprezentant Sako Gdańsk. Próba podbródkowego Szeremety. Teraz lewy na dół. Trochę klinczu.
Więcej, więcej, więcej tymi ciosami! Odchodzisz już! Odchodzisz już! Dawaj, Tomek! Już! Tomek, pracuj!
Dużo klinczu, tak jak w poprzednim pojedynku z udziałem Romana Szymańskiego, tak i tutaj. Historia troszeczkę podobna.
Zakończyła się druga runda pojedynku finałowego wagi 75A pomiędzy Tomaszem Jabłońskim, Sako Gdańsk, narożnik czerwony, a Kamilem Szeremeta, Hetman Białystok, narożnik niebieski. Proszę o przygotowanie się zawodników do dekoracji finału wagi 79B.
W narożniku czerwonym Tomasz Jabłoński, w narożniku niebieskim Kamil Szeremeta. Przypomniał o tym anonser dzisiejszych zawodów.
Patryk Godlewski, Boks Klub Chojnice, Roman Szymański, PKB Hetman Poznań oraz Umuro Zakirow, Sako Gdańsk. A zawodników dekorować medalem wręczać będą Gabriela i Andrzej Neumann, Drukarnia Neumann.
Tuż po tym pojedynku nastąpi koronacja najlepszych w kategorii 69 kg grupa B. Przypominamy, że złoto trafiło w ręce Szymańskiego, a srebro dla Patryka Godlewskiego.
Godlewski Kamilem, Ring wolny, start trzeci.
I mamy początek ostatniej trzeciej rundy. W 75 kg jest to limit tej kategorii wagowej. Też została rozdzielona na dwie grupy, ponieważ aż 32 pięściarzy przystąpiło do rywalizacji. Jest to najliczniejsza ze wszystkich kategorii wagowych, jakie możemy obserwować tutaj w Grand Prix w Grudziądzu.
Tak! I jeszcze raz, ponawiasz! Tomek, nie siadaj, zostań! Dawaj, Tomek, swoje!
Korzystając z okazji, ponownie zapraszam wszystkich na wtorek na godzinę 19:45 na Boxer.org odbędzie się siódmy odcinek magazynu pięściarskiego Sparing. Przygotowaliśmy nie lada gratkę dla naszych widzów, ponieważ podczas tego odcinka wyemitujemy rozmowę z Tomaszem Adamkiem, z którym udało nam się porozmawiać kilka dni temu. Także będzie o czym mówić. Oczywiście wszystko związane z sobotnią walką Tomka Adamka z Travisem Walkerem. Lewy sierpowy teraz Szeremety na dół.
Teraz Szeremeta zaryzykował, poszedł na wymianę, ale Jabłoński nie zdecydował się na kontrę. Jabłoński powinien szukać swojego szczęścia raczej na dystans. Ten lewy prosty parę razy zdołał dotrzeć do celu, więc czemu nie skorzystać z niego kolejny raz? Tak, teraz właśnie dobra akcja i skontrowany odpowiednio Szeremeta. Na pewno widzieli to sędziowie punktowi.
Tomek, 45 sekund! 45 zostało! Tomek, to całe 30!
Zrywa się Szeremeta, ale widać, że jest już zmęczony. To, o czym mówił, to nie były słowa bez pokrycia, bo faktycznie kondycyjnie jeszcze nie jest najlepiej.
Dawaj, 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 dawaj! 15 sekund, Tomek, 15!
Teraz Jabłoński troszeczkę poskakał.
Dawaj, Tomek, 10 sekund!
I próba lewego sierpowego Szeremety przestrzelona. I koniec walki w kategorii do 75 kg grupa A.
Zakończył się pojedynek finałowy w wadze 75A, w którym spotkali się narożnik czerwony Tomasz Jabłoński, Sako Gdańsk oraz Kamil Szeremeta, Hetman Białystok, narożnik niebieski.
Pogratulował trener Hetmana Białystok Jabłońskiemu. Chyba nie do końca zadowolony jest coach Szeremety.
Zgodnie z rozgrywką Pucharu Związku Bokserskiego Grand Prix punktacja przedstawia się następująco.
W tle widzimy Grzegorza Bryndę, który zdobył dzisiaj złoto.
Pierwsze miejsce pięściarz zdobywa 9 punktów, za drugie 7, trzecie, czwarte, czyli dwa miejsca półfinałowe przegrane 5 punktów, ćwierćfinałowe 5, 8, 3 punkty,
Przypominam, że w finale pokonał Kozłowskiego. Teraz tak mamy dokładny podgląd na Grzegorza. Pokonał swojego imiennika Grzegorza Kozłowskiego w wadze oczywiście 52 kg.
1 punkt.
I za chwilę poznamy zwycięzcę w zdecydowanie cięższej wadze. Chwila niepewności jeszcze przed nami.
A w zakończonym pojedynku finałowym stosunkiem głosów 2 do 1 zwyciężył Tomasz Jabłoński.
Stosunkiem głosów 2-1 zwycięża Tomasz Jabłoński, Sako Gdańsk.
Dziękujemy bardzo za pojedynek.
Brawa również dla Tomasza, od Tomasza dla Kamila Szeremety.
Przed nami dekoracja finalistów wagi 69B. Pierwsze miejsce Roman Szymański, PKB MMA Poznań. Drugie miejsce Patryk Godlewski, Boxing Team Chojnice.
A przed nami będzie wyróżnienia dla tych najlepszych z kategorii 60.
Trzecie miejsce Emurol Zakirow, Sako Gdańsk. A zawodników